Jadę samochodem, który właśnie zrobił skręt w lewo na skrzyżowaniu. I teraz pytanie, kto kręci tą kierownicą? Bo to nie ja, bo ja siedzę z tyłu. <laughs> To jest robot. Takie mamy teraz taksóweczki w Los Angeles. Nie muszą zatrudniać kierowców, same jeżdżą. Bardzo generalnie taksówka jedzie ostrożnie, powolutku, bardzo bezpiecznie. No to jest taka firma, która nazywa się Waymo. Bardzo ciekawe doświadczenie. W cenach bardzo konkurencyjnych, jeżeli chodzi o ceny tam Lyfta czy Ubera. Więc jeżeli ktoś się wybiera w najbliższym czasie do Los Angeles, to serdecznie polecam sobie spróbować. Bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, takie troszeczkę surrealistyczne, aczkolwiek to auto jedzie tak bezpiecznie, tak powoli i tak fajnie, że po 5 minutach człowiek zapomina, że tu nie ma człowieka, że to samo jedzie. Możemy sobie otworzyć szybki, możemy sobie kontrolować muzyczkę, możemy sobie kontrolować tutaj jakieś rzeczy w aucie. No, ale bardzo bezpiecznie jedziemy. Powiedziałabym nawet zbyt bezpiecznie. No ale to chyba troszeczkę o to chodzi. Pozdrawiam.